Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój Kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy przykazał uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Co nam dzisiaj chce powiedzieć Bóg w swoim słowie? Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza. Bóg zwraca się do Hilkiasza i mówi mu, że mu odbiera władzę, a tą władzę da innemu. A dlaczego tak się dzieje? Dlaczego Pan Bóg w takich ostrych słowach zwraca się do Hilkiasza? Otóż dlatego, że Hilkiasz był władcą, ale nie był władcą jak ojciec. Jak ojciec. Dlatego odda władzę temu, który będzie rządził, ale będzie rządził jak ojciec i będzie dla domu Judy ojcem. On będzie ojcem dla mieszkańców Jeruzalem oraz dla domu Judy. Eliakim, chodzi o Eliakima. I to jest dla nas bardzo ważne w naszym życiu kościelnym. Kto ma mieć władzę? Mi się wydaje, że nie tylko zresztą w życiu kościelnym. Ten, kto jest jak ojciec.
I to dotyczy także każdej funkcji w Kościele, która jest związana z jakąkolwiek władzą, także przełożeni w zakonie świeckich świętego Franciszka. Powinni być jak ojciec, to znaczy jacy. Ojciec to jest ktoś, kto kocha, albo powinien kochać. I z tej miłości wynika troska o powierzonych ludzi, z tej miłości wynika, jeśli trzeba, skarcenie, bo czasami trzeba, czasami trzeba upomnieć, ale to wszystko musi wynikać z miłości. Ten, kto ma władzę, a nie kocha tych, którymi ma rządzić, to bardzo szybko staje się tyranem, małym lub wielkim, ale tak jest zawsze. Dlatego tutaj ostre słowa. Pan Bóg zabiera władzę Hilkiaszowi, daje komu innemu, kto będzie ojcem. Zastanówmy się wszyscy, czy tych, których powierzono naszej pieczy, opiece, czy my ich kochamy. Normalnie kochamy, zwykłą miłością najprostszą. W psalmie mówi nam psalmista też bardzo głębokie słowa. Pan, który jest wysoko, patrzy łaskawie na pokornego, pyszałka zaś dostrzega z daleka. Pokora, która jest fundamentem. Proszę czcigodnych sióstr i braci, można być grzesznikiem, można w życiu upaść, pomylić się, można zrobić niejedną głupotę, ale jak człowiek ma pokorę, to się do tego przyzna i do Boga wróci. A jak pokory nie ma, jak jest pyszałkiem, to nie przyzna się do najmniejszego błędu ani pomyłki. Dlatego to, co kocha Pan Bóg, to jest pokora. Natomiast pycha zawsze człowieka zgubi. Módlmy się o pokorę dla siebie. I święty Paweł w liście do Rzymian mówi o głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Cokolwiek byśmy powiedzieli o Panu Bogu, to będzie małe, to będzie nijakie, to będzie blade, to nie odda ani jednej cząsteczki tego, kim jest Bóg w swojej wspaniałości, w swojej mądrości, w swojej wszechmocy, wszechwiedzy. Mówimy po ludzku, bo ludźmi jesteśmy i mówić trzeba po ludzku, ale zawsze musimy mieć tę świadomość, że Bóg jest większy od naszej mowy o Nim i od naszego rozumienia Pana Boga. Święty Tomasz z Akwinu, który o Panu Bogu powiedział bardzo dużo i bardzo dużo napisał, kiedy miał doświadczenie mistyczne, czyli takie doświadczenie obecności żywego Boga. Doświadczył, zobaczył, nie wiemy, jak to było dokładnie, o tym święty Tomasz nie mówi, ale jedno, co chciał zrobić po tym doświadczeniu, chciał wszystkie swoje dzieła spalić. Wszystko chciał spalić. Mówi, że to jest słoma.
A nikt chyba nic mądrzejszego od świętego Tomasza o Panu Bogu nie napisał i dzisiaj z jego dzieł cały czas korzystamy i z jego inspiracji. Tak to jest, pamiętajmy zawsze o tym. I Ewangelia. Wiele pytań w życiu stawiamy, ale od jednego pytania zależy nasza wieczność, od odpowiedzi na to pytanie. Kim jest dla nas Pan Jezus? Jeżeli odpowiemy tak jak Piotr, że jest Mesjaszem, Zbawicielem, wygraliśmy życie i to tutaj, i w wieczności. Jeżeli tak nie odpowiemy, jeżeli tak człowiek nie odpowie, bo pewnie my wszyscy odpowiedzieliśmy właśnie tak na to pytanie, to mogą być problemy. I zauważmy taką rzecz. Możemy skończyć setki szkół i mieć fakultety i dyplomy najlepszych światowych uczelni. Ale jeżeli na pytanie, kim jest Jezus, nie umiemy odpowiedzieć, to nic nie wiemy. I odwrotnie. Możemy żadnej szkoły nie ukończyć i nie umieć pisać ani czytać, bo i tak można w życiu być przecież. I tacy ludzie są, ale oni wiedzą, kim jest Jezus, że Jezus jest Zbawicielem i trzymają się Jezusa. I to są ludzie najmądrzejsi na świecie. Pamiętajmy o tym. Tu jest mądrość. Za kogo uważam Jezusa Chrystusa? Kiedy patrzymy na te wypowiedzi różnych profesorów wielkich tego świata, którzy sobie trochę pokpiwają z religii albo wprost z niej szydzą, którzy mówią takie brednie często o Chrystusie. Warto zwrócić uwagę, pewnie nie będziemy tego wiedzieć, jak będzie wyglądała śmierć tych ludzi. Ale to trzeba zostawić Bożemu miłosierdziu i tylko się modlić. Jeszcze tylko jedna myśl dzisiejszej Ewangelii. Bramy piekielne go nie przemogą. Jest jeszcze zastanawiające, że Pan Jezus buduje Kościół na Piotrze. Ani ten Piotr nie był najmądrzejszy, ani go najbardziej nie kochał. Bez przerwy się go zdradził go, przecież wiemy, znamy tę historię. Jan tak, Jan wytrwał do końca. Nie na Janie buduje, tylko na Piotrze. Bo Piotr był pokorny właśnie. Piotr powiedział, odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. Piotr wiele razy był byle jaki, ale on wiedział, że jest byle jaki. I wierzył, że Chrystus może to zmienić i na nim buduje Kościół. I bramy piekielne go nie przemogą. Ile dzisiaj jest krzyku, płaczu, narzekania, że już bramy piekielne przeniknęły i przemogły Kościół i Watykan i wszystko, co złe już się dzieje w Kościele.
Pewnie, że są elementy zła i trzeba je dostrzec i nie można ich pochwalać absolutnie, ale pamiętajmy o tym. Bramy piekielne go nie przemogą. Pan Bóg sobie ze wszystkim poradzi. My się trzymajmy Chrystusa, trzymajmy się też Kościoła, bo w Kościele jest, działa i żywy, żywy Bóg. I Kościół jest prowadzony przez Ducha Świętego. I Kościół daje nam sakramenty, daje nam Eucharystię. W Kościele więc znajdziemy prawdziwe życie. A jeżeli ktoś nam mówi, że to już jest klęska całkowita, niektórzy dzisiaj twierdzą, że wszystkie święcenia kapłańskie od Jana XXIII to już są nieważne absolutnie. Takie też rzeczy się spotyka dzisiaj i będziemy spotykać ich coraz częściej, bo kiedy jest kryzys, to się zawsze pojawiają takie skrajne opinie. Bramy piekielne go nie przemogą, naprawdę możemy być spokojni.